No właśnie, ciekawy film, wrzucę go też do moich mediów, na pewno na LinkedIn, więc polecam Wam do przypomnienia sobie, jak się zachować w czasie alarmu przeciwlotniczego, tak? No właśnie, dużo o tym mowa, a konkretnie co się robi? No. O, to się robi na pewno, przeczytałem, że zlecono w Polsce podobno przegląd schronów przeciwlotniczych, tak? No właśnie, jakie są tego efekty? O tym wielokrotnie też mówiłem, że w Polsce ze schronami przeciwlotniczymi jest bardzo, bardzo źle, ale tu mam taki ostatnio w portalu trójmiejskim trójmiasto.pl ukazało się taki właśnie artykuł na ten temat i patrzę teraz na wyniki. Ile osób będzie mogło skorzystać ze schronów w Trójmieście, dane w tysiącach. W Gdańsku 37 tysięcy ludzi, Gdynia 35 tysięcy, Sopot <laughs> 1100, prawda? Na molo może pójdą, na molo obserwować grzyba. Czyli to jest, słuchajcie, jakieś, jeżeli weźmiemy, że Gdańsk, Gdynia razem to jest chyba gdzieś około, no coś znowu jakieś tutaj słyszę alarmy, momencik. No właśnie, <clears throat> nie, zwierzęta biegają, nie wykasowuję, bo tak jak powiedziałem, to jest wszystko live tutaj, tak? Więc jeżeli wracając do tego, że liczba mieszkańców to jest chyba około circa about 800 tysięcy, ja nie mówię o tych wszystkich przysiołach naokoło aglomeracji, bo jest dobrze ponad milion Trójmiasta, no to jest jakiś circa about 5%, tak? Łącznie w schronach w Gdańsku 37, 35 to jest 70 tysięcy, to jakieś 10%, tak, ludzi będzie miało miejsca w schronach, o ile, no, z tym, że tu dosyć enigmatycznie w ogóle jest napisano, ile będzie mogło skorzystać, bo jak wiadomo, wiele z tych schronów w jakimś tam dramatycznym stanie. Ostatnio ciekawy taki widziałem artykuł, że pod dworcem w Gdańsku o dziwo mieści się dosyć duży schron, jeszcze niemiecki, na chyba 400, gdzieś pół tysiąca osób. Są też takie w innych miejscach jeszcze blockhouse'y, tak jakby stojące schrony. To w Berlinie możecie też znaleźć. Taki jeden schron jest tutaj też w jednej z dzielnic Gdańska. Po obronie, gdzie obrona przeciwlotnicza też miała swoje te flak kannone, tak? I coś tam pewnie też można by zrobić, zdaje się, jakieś kluby tam są. No i tyle, tak? No, <laughs> to jest dramat, to jest po prostu dramat i nikt nic nie robi. Tym bardziej, że mowa jest o jakimś skażeniu, mowa tak. No. W Warszawie jest podobno o tyle teraz trochę lepiej, że zbudowano metro i w metrze można by się schować, ale nie wiem, jakie są oficjalne dane na ten temat, ile osób w tym metrze mogłoby się schować. Przy czym no to jest oczywiście nie tylko to, że metro jest schron, ale gdzie są strzałki, jakieś... Ja zresztą próbowałem ostatnio znaleźć, bo wiem, że w mojej okolicy jest schron.
Ktoś mi kiedyś powiedział, ale dokładnie nie wiem gdzie. Mniej więcej rejon, prawda? Nie, to jest tajne wszystko jakoś, nie wiem. <laughs> Totalny absurd, prawda? No więc tutaj żadnego przygotowywania nie ma. Ja tym niemniej wam polecam ten filmik do obejrzenia, jak się zachować w czasie ewentualnego ataku przeciwlotniczego, czy jakiegokolwiek innego. Bo pewnie warto wiedzieć, to nie są rzeczy skomplikowane. Zbliża się zima. W przyszłym odcinku, mam nadzieję, powiemy parę słów o naszych przemyśleniach dotyczących kwestii energetycznych, jak to mniej więcej się próbować zabezpieczyć. I to pewnie trzeba by też spojrzeć na poziomie, <laughs> właśnie znowu live, prawda? Zwierz się tutaj wspina. Na poziomie też firm. To jest chyba bardzo ciekawe, tak? To chyba jest rzadko w ogóle ćwiczenie czynione, tak? Jak się na przykład przygotowuje na wyłączenie prądu firmy, tak? Robicie, tak? No to porozmawiamy sobie jeszcze o tym w przyszłym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye, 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 bye.